Dlaczego zabijałeś?
Ludzie chcą wiedzieć, dlaczego zabijałem, to im powiedz, że zabijałem dla kasy.
Proszę panią, killer dostał zlecenie na panią. Ma panią zabić. Dobranoc.
Który idiota tu dowodzi?
W sumie ja.
Jak to się stało, że dałeś się złapać?
Też chciałbym to wiedzieć, Stefan.
Memory, find, siara i wszystko jasne.
Chodzi o to, że trzeba jednego skurwiela posłać do piachu.
A co ja powiem ministrowi? Dostałem na ciebie zlecenie. Ewuniu, ja naprawdę nie jestem killerem, słyszysz?
Dzień dobry, panie komisarzu.
Siara? Zlecił mnie zabić?
Najważniejsze to pozbyć się siary.
Gdzie jest killer? Nie ruszę się. Nie odwraca się.
Dlaczego mi nie powiedziałeś, że nie jesteś killerem?
Oświadczam, nie ma żadnego kilera.
Na to pytanie nie ma.
Zabiję ci, ty telewizyjny kurwiszonie, już nie żyjesz. Koło sami kryminaliści.
Mogłem powiedzieć rybie, że jutro na lotnisku będzie zadyma.
Jaka zadyma?
<laughs> Już ty wiesz jaka.